Halo, dzień dobry, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku ze Scrap Mechanic. Dzisiaj jest z nami kefmif.
Tak.
Tam jest robot i tym razem nie powiedziałem naturalny kefmif.
Jestem. Tak, fajnie, dziękuję w końcu. I tego trzeba cyk, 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 patrz, pyk, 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 nie ma. Hop, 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 hop.
O nie, jednak jest. <laughs>
Za wysoko strzelałem trochę.
Ale to fajnie, że zaczęły nam się tu respić. Nie będzie problemów z komponent kitami takimi. A może od któregoś... Co ty robisz? Przecież wybucha.
To niezły komponent kity.
Jak ty zabijasz, to zawsze nie ma komponent kitów.
Ale z tego wyszedł.
Dobra. Odejdźmy do bazy, zaraz będzie następny. <laughs>
No.
Ale to fajnie, bo dzięki tym robotom mamy naprawdę dobrze teraz z komponent kitami.
I kluczami do tych warsztatów możemy pójść w kolejnym odcinku, ale na razie to czasu na to nie ma.
A te klucze to do czegoś nam potrzebne? Aż tyle?
Poza tym to są też najsolidniejsze klocki w grze, więc jak chcesz, to możesz nimi obłożyć swój silnik w swoim pojeździe, ale nie wiem, czy to ma sens.
A.
Jak teraz mam tyle komponent kitów, to on wcale nie jest taki drogi.
No.
Światło się świeci, jest 18, światło się świeci.
Ale...
To dobrze czy źle?
Nieźle, nie wiem, czy pamiętasz ostatnio, jak byliśmy daleko, to udało się stwierdzić, że coś jest nie tak.
Bo nie synchronizuje się.
A, wydaliśmy wszystkie komponent kity na ulepszenie chatbota. Wiesz?
No tak, no przecież też o tym już było. No i nie wiem, może ktoś z widzów coś zasugeruje, co możemy zrobić w filmie.
Masz jakieś klucze magazynów? Masz jakieś klucze do magazynów czy coś?
Przy sobie? Nie. Mam komponent kit.
Okej, no to mamy 8 kluczy.
No ja tak tylko powiem, że może ktoś z widzów, ktoś kto to ogląda, coś zasugeruje, co możemy zrobić, bo na razie te pomysły nam się powoli kończą chyba, co? Jakieś wyzwanie, co możemy zrobić.
Helikopter.
Chyba się nie da taki, żeby funkcjonował normalnie.
Dlaczego?
No jak chcesz to zrobić? Możemy w końcu zawieźć jakieś te ananasy popakować czy coś. Żeby już były.
O. Weź to popodawaj te ziemniaki, bo się kończy.
Ja bym pozbierał, wiesz co? Pozbierał te patyki. Pozbieram je teraz.
Okej. No bo naprawdę tego już jest dużo. Za dużo. A, mylę się, pod jakim przyciskiem był ekwipunek.
A co, teraz w Rasta grałeś?
Nie.
To czemu się mylisz?
Wiesz co ty z to podewacz tu zrobiłeś?
Nic nie zrobiłem.
Ja ją tylko odwrotnie przyspawałem.
Masz spawacze?
Przy sobie? Nie wiem, może mam. Mam.
Podaj.
No jedź. Out of fuel, serio?
A to jest dziwne, że wodę się przenosi połączeniem kabli. Wiesz co? Nie ma czerwonego robota. Dziwne, co nie? A może to już...
Jeszcze się nie zdążył zrespić, za blisko jesteśmy.
No, to mogło to też być, bo byłem na farmie cały czas.
Znaczy ja też tu jestem przez cały czas. Wiesz, co chcę zbudować? Kolej.
Kolej.
Tak. Ostatnio tak, taką tory kolejowe zrobić do tego, do paczkowni z naszej takie, albo taką podwieszaną kolejkę, żeby tutaj wozić te tutaj od naszej bazy, żeby prosto była do tego kolejka do
Do wożenia paczek. A może coś innego, katapultę.
tego. Nie, kolejka moim zdaniem byłaby fajniejsza.
Albo...
Taka to będzie sama zawracać, jak na przykład dojedzie do końca, to w tym momencie opuszcza, wyrzuca wszystko i zawraca.
Wiem, czego jeszcze nie zrobiliśmy ważnego. Automatycznej farmy.
Tak mówisz?
No, trzeba zrobić. Czyli dużo piramidy.
<laughs> No to też, to ja chciałem się kolejką tu zajął, wiesz, to musiałem pojechać, pozbierać jeszcze materiały, porozwalać te...
Dużo tych materiałów.
Na kolejkę?
Więc musimy...
Nie, no to tylko pasek trzeba by zrobić.
Nie, na wszystko, na piramidę i tak dalej.
No tak, ale to, nie wiem, do setnego odcinka się raczej z tymi rzeczami wyrobimy. Ja bym cię naprawdę...
Ja bym proponował, żeby zrobić najpierw piramidę, potem kolejkę razem.
No ja proponuję, przy okazji zapraszam do oglądania streamów, co się odbywają na razie regularnie co tydzień u mnie. W tamten weekend był, teraz też week było, w piątek, wczoraj, więc zapraszam, naprawdę.
A ja podziwiam... Do zobaczenia, jak pięknie zapominałem o miniaturach. <laughs>
Tak.
Znaczy nie zapominam, ale czasu.
Nie masz czasu. No to zajmuje tam chyba aż całe 3 minuty zrobienie jednej miniatury, więc nie ma czasu na takie rzeczy.
No.
Się inne filmy robi. Jezu, dzisiaj taki długi dzień miałem, tyle rzeczy dzisiaj zrobiłem.
Wiesz co? Coś tutaj jest nie tak.
Co jest? W ogóle 5 sekund zostało, chłopie.
Zamyczaj. I chodź tu.
A jak mruga to światło tam na szczycie, czy nie? Mruga.
No muraj, to nieźle.
Fajnie mruga.
Dobra, dużo ich jest.
Szkoda, że go nie widać tam z daleka.
A co ty na to, żeby to autonomiczno zrobić w ten sposób, że byłoby miejsca na wszystkie owoce i hodowało na wszystkie te rzeczy i hodowałoby tyle, dopóki skrzynka nie będzie pusta. Pełna.
To ja nie wiem, jak chcesz to zrobić, ale ty możesz się tym zająć. Pozwalam ci. No.
Trzeba się zastanowić, czy rura zbierze w momencie, kiedy skrzynka będzie pełna.
A wiesz, co możemy zrobić? Jest 7. minuta. Ten most wysuwany ze spodu.
Tak?
Teraz, póki mamy czas.
A ze spodu.
No tak, taki ten, co był pierwszy plan, ale nie mieliśmy wtedy materiałów, teraz nas stać na to.
A to będzie trochę po wodzie przechodziło.
No będzie, ale będzie pod wodą, jakby jeden, będzie jakby na wysokości wody. Ten most tam leży dalej? Leży on tutaj, tak? Za dach służy.
A co ty zrobiłeś, że tu połączyłeś ścianę?
Tylko tłoki, gdzie reszta tłoków jest? Bo ja mam jeden, ja przecież mieliśmy ich dużo.
Reszta tłoków? Nie mam pojęcia, gdzie może być.
O! Ups. Walnąłem w bok garażu.
I?
Rozwaliłem trochę.
Drewnem? To chyba coś cię boli.
Co?
Drewnem. Droższego nie było.
O, fajnie, światło się zgasiło, jak jest noc. <laughs> Super.
No.
Gdzie są tłoki?
Nie możesz sprawdzić tym takim. A może w pojeździe moim?
Co one by tam miały robić?
Nie mam pojęcia. No tu nie ma.
Tu też nie ma.
Nie.
Gdzie są tłoki?
A może też łódka odrzutowa?
Też można zrobić, ale gdzie jest... Gdzie są tłoki? Tutaj stoją? Tu są amortyzatory. O, dzięki. Serio. Gdzie są tłoki? Co się z nimi stało?
Może do czegoś wykorzystaliśmy.
A, prawda, piramida.
Nie, tam są dwa.
No ale to były trzy tylko. Trzeba zrobić tłoki, tak.
Tak? A, dobra, już rozumiem, o co ci chodzi.
Trzeba zrobić, to trzeba metal lepszy.
A ten jeden wziąłeś.
Co?
Ten jeden wziąłeś.
Tak, to nie wiem, mam. Weź benzynę zbierz. Na dół benzynę zbierz.
A może w końcu zróbmy prosto z garażu most. Na wprost. Będzie się przyjemniej jeździł. Skąd zabrać benzynę?
No tu, dobra, już.
A, z wody, tak?
No idź. Bo ja tu craftuję rzeczy, które są potrzebne.
A to aż tyle benzyny na to potrzeba?
No, 2 na 1 tłok. Co tu jeszcze do niego? Gdzie on jest? Tu.
Dwa benzyny, kurde.
Komponent kity i 2T, ok. Komponent kitów trochę więcej by się przydało, ale to... Jest tam chłop już? Nie, chyba go jeszcze nie ma.
Obawiam się, że już może go nie być. Niestety. Jest dzień?
Tak.
Już?
Już.
Nie za szybko?
No chodź, już wystarczy tych.
Co to był za dźwięk?
<laughs> Nic, ślinę połknąłem w jakiejś dziwnej tonacji. Bardzo, bardzo wysoki dźwięk wyszedł, nie wiem czemu.
Ciekawie.
Wsadziłeś tam do skrzynki? Co ty robisz?
A to mówiłeś, że benzyny.
<laughs> Syropy!
A
<laughs>
jest już typo? Nie wiem.
Nie wiem. To idź poszukaj komponentki, ty pozdobywaj, połaź tam gdzieś. A ja będę robił dalej, bo trzeba ulepszyć je.
Tak,
To idź do tej placówki tamtej, co jest. Jak ty tak to nazywasz, tak wiesz. Placówka.
placówka górnicza.
No, weź tam ogarnij.
A właśnie, bo my tam nie byliśmy w ogóle już nie wiadomo ile.
Ten, co benzynę zrobił.
O, jeden komponent kit już jest. O, benzyna. O. Mały lag był. O. O, halo. Ile ich tu? 3. Ile tych komponent kitów trzeba?
Trochę. Tu jeszcze jakieś stoją, to też je zdejmiesz.
Pamiętaj, że zamiast robić ulepszone, można też zrobić ich dużo.
Nie, ulepszone się bardziej opłaca robić.
Tak?
Tak.
Okay.
Już mam 4. Powinno wystarczyć. Żeby cały most się wysuwał, bo most ma długość chyba ileś tam. Jeszcze przycisk.
Ty chcesz 4 ulepszone na maksa? Ale pamiętaj, że...
Nie na maksa, tyle, żeby się otwierało dostatecznie daleko po prostu.
Ale zrób most na wprost garażu.
Nie, tutaj nie starczy, to trzeba miliard wtedy tych pistonów.
Tak.
Nie.
No to niech będzie miliard.
Ale to co, nie zawrócisz? Wkręcisz przecież tutaj.
Nie. Kurde, ile razy już możemy to testować.
Jezu, to nie moja wina, że twój pojazd jest za duży, potem tu mamy ładny płot już ten z oświetleniem podłączonym i zrobiony ten spalet.
No to przestawimy, co za problem.
Nie, to ty sobie zrobisz, ja robię tak.
Nie.
Możesz sobie poza filmem na swoim save'ie to ten regulować, ale ja robię to w ten sposób. <laughs> Tak.
Nie.
Gdzie jest most?
Nie.
Spawarkę oddaj.
Nie.
No jak to nie oddasz? To jak chcesz mieć most? Tu muszę tego usunąć chłopa.
9 komponent kitów mam.
Dobrze.
Nie odważę się tego zrobić.
Oj, coś tu odpadło. Coś odpadło.
Postuj most na wprost do garażu.
O, tu odpadł kawałek bazy.
Słyszysz?
Nie widzę po co.
Po to, aby fajnie się wyjeżdżało. Znaczy, to nie musi być na wprost. To może być koło budki na przykład.
Mam klocki, w ogóle mam jakieś klocki. Daj spawarkę.
Chodź, robimy to normalnie. Tak jak było od początku.
To ty rób. Masz tam pistony są, ty masz spawarkę, to ty rób. Ja się tutaj zajmę rzeczami.
Masz jakiś fajny pomysł na wymierzenie drogi do tego? Bo nie wiem, czy budkę przestawiać, czy zrobić po prostu tutaj bokiem.
Tu już jest lampa, więc ja bym budkę przestawił.
A to i tak będzie na lampę wystawał. Będzie trzeba je przestawić.
To ja nie wiem. To ty rób jak chcesz.
Dobra, zrobię tak, żeby było mniej więcej pół na pół od garażu.
Znowu ziemniaki posadziłeś?
Tak.
Nie ma nic lepszego?
No do strzelania nie.
O, skrzynka.
Ale fajne te palety.
O, szkło. Wiesz co ja zrobię? Coś, czego bardzo dawno nie robiliśmy. Naprawdę bardzo dawno nie robiliśmy.
Czyli?
Coś, co nam się przyda, w sumie, bo potrzebujemy szkła, pewnie będziemy potrzebować w przyszłości. W sumie chyba nawet mogę zrobić jeszcze jedną tą. Ile ona kosztuje? Gdzie one są? O, to one tanie są. Tu nawet jeszcze jedną zrobię. To przy okazji zrobię tą metodę, co tam widziałem w internecie. Jeszcze ile kosztuje taki jeden amortyzator? Też mogę zrobić. To go też zrobię. Tu łożyska miałem chyba taką 6 łożysk, to idealnie. Czy tu jest środek? Tak, tu jest środek, to w ogóle super. Trzeba tak. Mogę zrobić tak. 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 Tu tak, tu tak. Hop. Oj. Hop. Oj, zabrakło.
Mhm.
Wiesz, co ja chcę zrobić? Domyślasz się?
Nie patrzyłem nawet.
A domyślasz się?
O, już widzę po craftbocie.
Dawno tego nie robiliśmy, co? Jak tu masz jeszcze, w skrzynce masz jeszcze jeden piston, jak coś.
Tak, a... Dobra, a klej jest, czy nie?
Nie wiem.
O, dużo tego kleju potrzeba. Ale śmiesznie ten most upadł. A ten most to myślisz, że z tego drewna go robi, czy z czego?
Nie wiem. Nie wiem. Most? No lity, żeby lepiej, żeby był. Będzie łatwiej przejeżdżać, nie będzie się nic gliczowało.
Ale drewno.
Ale będzie cięższy.
Tak.
A nie ma nigdzie już tych metalowe, tego metalu fajnego?
A on jest słabszy. Znaczy cięższy.
Ale wytrzymalszy i ładniej wygląda niż drewno.
No. A to tego metalu to jest dużo.
No. Możesz pół na pół zrobić. Oj, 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 oj.
Co?
Coś mnie tutaj telepie mocno. A, to jeszcze potrzebuję ten pojemnik na patyki.
A myślisz, że gdzie można taki kontroler umieścić tego wszystkiego?
Kontroler? Przycisk tylko wystarczy.
Ale chodzi o to, że skrzynkę taką.
Nie wiem.
Na elektronikę różną. Czyli na przykład kontroler.
Nie wiem. Pod spodem? Albo gdzieś tam w pokoju, tamtym gdzie teraz wszystkie te rzeczy są.
No dobra, niech będzie w tym pokoiku.
Co jest? Tu już nie podjadę, za nisko zawieszenie mam zrobione. Albo potrzebuję napędu na przód, a nie na tył. Muszę innej skały poszukać, bo ta jest ciężko dostępna. O, tu są.
Jestem głupi.
Co się stało?
Źle coś zamontowałem. No i tak dosyć komicznie źle. Ale cóż, zdarzy się. A ostatnio zauważyłem, że scrap się naprawdę ciekawie baguje czasami.
Co się ciekawie robi?
Baguje.
A.
Te.
Ciekawe bugi? Co to znaczy?
No.
Co masz na myśli przez ciekawe bugi?
Kojarzysz te takie duchy elementów, które na przykład spawasz czy na podnośnik podnosisz?
No tak.
No to zauważyłem, że się nieźle czasem baguje. Co tak zaczęło lagować? Skały tak kopiesz intensywnie?
Być może to.
Zaraz skopiesz wszystkie w okolicy.
<laughs> Nie, nie, no to się nie bój. Tu chyba ta łatwiejsza do podjazdu będzie, o kurczę. No wszystkie te skały są w takich mikropogórkach, przez co bardzo utrudnia ich kopanie. Wiesz, o co chodzi.
Wszystkie?
Wszystkie.
No to trochę słabo.
Jeszcze tak one odskakują, takie jakby mikrowybuchy mają. Jak się jej kopie.
Dobra, tutaj przydałoby się, że to miało bardzo dużo wytrzymałość. Taki element mocujący. Wygląda to bardzo bezpiecznie. W ogóle już 26 minut.
No to nie wiem, to ja może będę wracał, w sumie paliwo mi się kończy. Już, nie, jeszcze uzupełnię jeszcze do pełna zapakuję. Pojemnik.
To robić z drewna czy z czego?
Nie wiem, z czego chcesz, no.
Ja zrobię z drewna, będzie bardziej prosto i mniej się będzie bagowało.
Co jest, czemu nie jedziesz?
Bo może nie chcę.
Mhm, ta. Na pewno o to chodzi.
No. Takie kaprysy tych silników cieplnych.
A już pełny mam ten. Dobra, wracam. Oj, nie to. Out of fuel, oczywiście. Ostatnie trzy, które mam przy sobie. Jest też online na Steam.
Nie?
To czemu pokazało, że AMega gra teraz w Scrap Mechanic.
Nie wiem. Pytaj się Steama.
Może mi na chwilę po prostu dało. Offline i online. Dobra, kończymy.
Już zaraz. No, jak się wpakował w wpady. O cholera.
Patrz, ile tego mam.
Ty lepiej patrz, że jest to delikatnie długie.
No. O, coś takiego zrobiłeś. Skąd kontroler wziąłeś?
Strefę.
A. Dobra, kończymy. Ja u siebie zakończę już.
Patrz. To prawie do końca garażu dochodzi.
No widzę, ja u siebie zakończę, bo ja mam jeszcze jedno rzecz do zrobienia.
Dobra, no to do widzenia.
No, do widzenia u mnie.